To nie jest już przyszłość, to teraźniejszość. Sztuczna inteligencja zmienia rynek pracy. I nie mam tutaj na myśli tylko sposobu, w jaki pracujemy, ale również to, w jaki sposób tę pracę dostajemy. Nie wystarczy tylko dobrze wypaść przed człowiekiem. Dziś twoim pierwszym rozmówcą oceniającym na rozmowie o pracę może być algorytm. Czyta twoje C V i analizuje odpowiedzi. Nie popełnij błędu, który odrzuci twoją aplikację, zanim jeszcze trafi do rąk żywego człowieka. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. Zacznijmy od tego, co się zmieniło. Kiedyś przygotowywaliśmy się głównie z myślą o człowieku po drugiej stronie stołu. Dziś, zanim w ogóle zobaczysz tego człowieka, możesz być oceniany przez oprogramowanie, które przetwarza dane szybciej niż mrugnięcie okiem. To oznacza, że przygotowanie do rozmowy kwalifikacyjnej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wygląda nieco inaczej niż kilka lat temu. Inaczej, ale niekoniecznie trudniej. Trzeba tylko wiedzieć, jak działa ten system. Pierwszy kontakt z firmą to często nie człowiek, a tak zwany A T S, czyli system śledzenia aplikacji. Firmy z tego korzystają i jest to oczywiście całkowicie legalne rozwiązanie. Ten algorytm sprawdza Twoje C V w poszukiwaniu konkretnych słów kluczowych. Brzmi jak science fiction. No a jednak to właśnie przez A T S przepada wiele świetnych aplikacji. Dlatego Twoje C V musi być czytelne. Nie tylko dla rekrutera, ale przede wszystkim dla maszyny. Zasada numer jeden. Dostosuj swoje C V do oferty pracy. Przeczytaj ogłoszenie bardzo dokładnie i użyj tych samych słów kluczowych, które pojawiają się w wymaganiach. Nie zmieniaj ich na synonimy. Algorytm może ich nie rozpoznać. Na przykład jeśli firma szuka osoby z doświadczeniem w, i tutaj w cudzysłowie, analizą danych w Excelu, nie pisz analiza informacji w arkuszu kalkulacyjnym. Użyj dokładnie tej samej frazy. Zasada numer dwa. Prostota formatu. A T S no, nie zawsze dobrze radzą sobie z jakimiś fikuśnymi układami graficznymi, tabelkami, grafikami. Im prostsze C V, tym lepiej, czyli taki klasyczny układ doświadczenie, umiejętności, wykształcenie. Wysyłanie C V w DocX lub P D F-ie, no to jest dzisiaj standard, także trzymajmy się tych formatów plików. Etap dokumentów mamy już za sobą. Zróbmy kolejny krok. Taka wstępna selekcja kandydatów coraz częściej odbywa się przez rozmowy z chatbotami rekrutacyjnymi. To zautomatyzowane narzędzia, które zadają standardowe pytania i analizują odpowiedzi. Mogą zapytać o twoje doświadczenie, motywację, dostępność czy znajomość języków. Nie oceniają cię emocjonalnie, ale zwracają uwagę na logikę, spójność i strukturę twoich wypowiedzi. Czy można to sobie jakoś przećwiczyć? No tak. Dbaj o konkretne odpowiedzi bez dygresji do dygresji od dygresji. Używaj języka korzyści. Pokaż swoje osiągnięcia, efekty i dlaczego to ma znaczenie. Możesz używać narzędzi do symulacji rozmów z A I, jak na przykład zaawansowanego trybu mowy czatu G P T czy Gemini, czyli A I od Google'a. To są świetne ćwiczenia, które pozwalają Ci zobaczyć, jak A I odbiera Twoje wypowiedzi. Staraj się nie używać ogólników typu lubię pracę z ludźmi. Daj konkretny przykład, kiedy i jak to się stało oraz co razem osiągnęliście. Idźmy dalej. Tu zaczyna się robić już bardzo, bardzo, bardzo futurystycznie. Wideo rozmowa oceniana przez algorytm. No brzmi zupełnie jak jakiś film science fiction.
No dla mnie tak. Są firmy, które używają narzędzi do analizy wideo. A I analizuje twój ton głosu, mowę ciała, kontakt wzrokowy, mimikę. To nie oznacza, że musisz grać jak aktor, no ale warto być świadomym kilku rzeczy. To zasady, które przydają się także w wideorozmowie na spotkaniach firmowych. Po pierwsze, zadbaj o dobre oświetlenie. Twarz powinna być widoczna, najlepiej światło naturalne z przodu, czyli usiądź twarzą do okna albo jakiegoś innego źródła światła, na przykład lampy. Po drugie, tło. Neutralne, bez chaosu. Unikaj włączonego telewizora za plecami, zabawek dzieci, jakiegoś bałaganu. Niech twoja przestrzeń będzie spokojna i profesjonalna, na przykład usiądź plecami do ściany. Po trzecie, kamera na wysokości oczu, mikrofon sprawny, stabilne połączenie internetowe. To naprawdę są fundamenty. Mów spokojnie, wyraźnie, staraj się no, nie ruszać nerwowo, nie kiwać się na krześle czy bawić długopisem. Rekruterzy, podobnie jak A I, mogą to odebrać jako brak pewności siebie. Swoją drogą, gdy to do ciebie mówię, no to trochę sam nie dowierzam, że jako ludzkość dotarliśmy do momentu, gdzie jakiś robot, jakiś algorytm zaczyna oceniać człowieka. Jeszcze nie jest to sto procent przypadków, no ale coraz częściej zaczyna się to po prostu dziać. Wróćmy do tematu odcinka. A I lubi porządek, tak samo jak rekruterzy, dlatego twoje odpowiedzi powinny być poukładane. Idealnie sprawdza się tutaj metoda STAR, czyli Situation, Task, Action, Result. Sytuacja, w jakim kontekście przyszło ci działać, zadanie, co konkretnie trzeba było wykonać, akcja, jakie czynności zostały przez ciebie wykonane, no i rezultat, jakie powstały rezultaty. Taka struktura pozwala sztucznej inteligencji zrozumieć logikę twojej wypowiedzi, no a człowiekowi też szybciej wychwycić kluczowe informacje. Przykład. W poprzedniej pracy sytuacja. Miałem zorganizować szkolenie dla działu sprzedaży. Zadanie. Stworzyłem harmonogram, przygotowałem materiały i poprowadziłem warsztaty, czyli akcja. Dzięki temu dział zwiększył skuteczność domykania transakcji o x procent w ciągu x miesięcy. I to jest rezultat. Idźmy dalej. Pamiętaj, aby na rozmowie kwalifikacyjnej nie bawić się też w aktorstwo, o tym już wspominałem. A I, jak i rekruterzy potrafią rozpoznać nienaturalne reakcje, sztuczny uśmiech, jakieś zbyt szybkie odpowiedzi, brak pauz. Wszystko, co może być odebrane jako stres albo jakiś wyuczony automatyzm po setnej rozmowie. Staraj się być po prostu sobą. Oddychaj spokojnie. Rób pauzy. Mów własnymi słowami. Nie próbuj być takim idealnym kandydatem z podręcznika. Lepiej być dobrze przygotowanym sobą, niż jakąś kiepską kopią perfekcji. Pamiętaj, że nawet jeśli pierwszy etap rekrutacji prowadzi sztuczna inteligencja, ostatecznie to człowiek podejmuje decyzję. Twoje C V, twoje odpowiedzi i twoje nagrania no trafią do rekrutera, który przeczyta, przesłucha, oceni. Dlatego mimo wszystkich technicznych przygotowań pielęgnuj ludzkie podejście. Warto zachowywać się przyjaźnie, profesjonalnie, no i wykazywać uśmiech na twarzy. No to nadal robi różnicę. Sztuczna inteligencja zmienia zasady gry w rekrutacji, no ale on nie odbiera ci szansy, daje po prostu nowe możliwości. Dobrze przygotowane C V z odpowiednimi słowami kluczowymi pomoże ci przejść przez systemy A T S. No i jasne, konkretne wypowiedzi podczas rozmów z chatbotem zwiększają twoją wiarygodność. Świadomość, jak działa analiza wideo, pozwala ci wypaść lepiej podczas wideorozmowy. Struktura STAR uporządkuje twoje wypowiedzi i uczyni je zrozumiałymi zarówno dla A I, jak i dla człowieka.
Kluczem do sukcesu jest tutaj autentyczność, spokój i dobre przygotowanie. A I może być Twoim sprzymierzeńcem, jeśli wiesz, jak z nią rozmawiać. No i pamiętaj, na końcu tej ścieżki nadal jest człowiek. Zwróć uwagę też na to, że zasady, o których wspomniałem w kontekście rozmowy ze sztuczną inteligencją, w zasadzie mocno wpisują się w to, jak powinniśmy rozmawiać z rekruterami, więc nie ma tu jakichś olbrzymich zmian. Jeżeli chcesz nauczyć się wykorzystywania A I w kontekście pracy z Excelem, sprawdź kurs, który przygotowałem dla Ciebie na stronie excel A I kropka p l, link w opisie. A jeżeli podobał Ci się ten odcinek, wyślij go proszę do jednej osoby. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia lub do usłyszenia następnym razem. Trzymaj się, hej!